Siema, siema, witam wszystkich serdecznie i zapraszam na prezentację całej mojej makiety. To jedziemy. Jako że chciałem wykorzystać na maksimum wielkość makiety, jest ona na cały pokój, więc możliwość pokazywania jest ograniczona od strony zewnętrznej, tylko od wejścia do pokoju, reszta tylko od środka. Podsumowanie kosztów będzie w oddzielnym odcinku. Założenie moje było takie, żeby pokazać, że można zrobić ciekawą makietę po taniości. Czy się udało? Dowiemy się, jak wszystko podliczę. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że zaraz zaczną się komentarze typu a tego to za mało, a tego to za dużo, ja to bym zrobił tak, a ja tak. A ja mówię, że zrobiłem tak, jak mnie się podoba. I nie robiłem, żeby komuś dogodzić, bo wiem, że wszystkim dogodzić się nie da i nawet nie mam zamiaru próbować. Oczywiście błędy też popełniłem, ale o tym będzie w odcinku o kosztach. Wiadomo, że to nie koniec prac, bo jeszcze trzeba to będzie dopieszczać w wolnej chwili, ale składy już można puszczać i cieszyć oko. Prace wykończeniowe, które będę robił na makiecie, na pewno będą pokazywane. Dlaczego moduły, a nie tort? Mam tylko ten jeden wolny pokoik, więc gdybym zrobił torta, byłby on na pewno wymiarowo mniejszy, a pokój by był uziemiony. A tak zawsze mogę moduły rozkręcić, schować do schowka i zwolnić pokój. Po drugie, mogę do każdego modułu dorabiać całkiem nowe moduły, tym samym zmieniać krajobraz.
Chciałem Wam pokazać, jak to wszystko wygląda po ciemku, no ale poległem. Użyłem dwóch telefonów, ale nic to nie dało. Pierwsza próba przy świetle z przedpokoju. Lampy LEDowe przy nagrywaniu mrugają. Ale co ciekawe, lampy żarówkowe? Nie. Nie wiem, czemu się tak robi, nie jestem ekspertem w tych sprawach. Druga próba przy całkowitym zgaszonym świetle. Lampy dalej mrugają, a pikseloza o wiele większa. Przepraszam za jakość, ale prosili co niektórzy o pokazanie oświetlenia w nocy. W rzeczywistości wygląda to naprawdę kozacko.
Ostatnia próba była z lampą. Może trochę lepiej, ale oświetlenie LEDowe i tak na filmie mruga. Teraz trochę przejazdów.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze i że byliście ze mną przez cały ten czas. Oczywiście zapraszam na kolejne filmy, które będą zamieszczane na moim kanale. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam i do następnego.